Mam problem. Co ja to zrobiłem? Nie wiem. Ale mam problem i to straszeczny, jeżeli chodzi o jedną grę. Bo już wrzuciłem na mój kanał, to pewnie wleci do YouTube'a jako shorts. Ale się tłumaczę dlaczego. Chodzi to o tą grę. Nie wiem dlaczego. Nie wiem dlaczego tak się dzieje, ale ja wam pokażę. Tu już są dwa profile, nie? Jeden pokażę wam na tym, bo na tym skończyłem aktualnie robić. O, teraz to się w ogóle wyłączyła <laughs> gra, świetnie. Czekajcie, odpalę jeszcze raz. Odpalę jeszcze raz. Już wam pokazuję, o co chodzi. Tak dokładnie. Nie? Wszystko działa. Wchodzę w karierę. Resume kariera. Nie ma samochodu. Miałem samochód. Mazdę RX-8, którą jeszcze się dostaje na początku gry. Na początku. I tak, wejdę w free random. I wywala z gry. Wywala z gry. I ja nie wiem, co to dokładnie się dzieje, ale niestety, tak jak mówiłem, że Carbon będzie, to chyba niestety nie będzie. A tak chciałem kuźwa nagrywać tą grę, a tak się złożyło. Masakra. Więc w sumie będziemy nagrywać inne gry, bo coś Carbon mi jakby nie działa. Nie wiem dlaczego. Ale zapomniałem powiedzieć, że za niedługo będą live'y z innej gry w sumie, którą planuję w sumie też zrobić. Wiem, że to będzie bardziej dla was trochę zupełnie dziwaczne, że coś takiego robię ponownie. Ale będziemy grać w Most Wanteda. Oczywiście tego, co już też skończyłem serię, ale w wersji Redux, czyli inaczej ten mod to się nazywa Most Wanted Redux, ale jest to inaczej mówiąc gra, która jest poprawiona graficznie. Jest ten cały widescreen fix też ogarnięty w tym modzie. Też jest fajna rzecz, bo też to jest jedna z tych szczególnych, która mi się też podoba. Więcej samochodów niż w oryginale.
Chciałem w tą Most Wanteda 2005 roku oczywiście. Chciałem zagrać na modzie Pepega. Ale coś ten mod nie chce się zadziałać, bo odpalam grę, wszystko działa, a tu po chwili pyk, nic, wszystko wydupia od razu, jak się odpali, więc to jest ten minus jednak. Ale w Reduxie można sobie popykać, nie powiem, że nie. I myślę tak, że albo będę grał w tą grę na kierownicy, albo będę grał sobie na klawie, albo na padzie, jak to zależy już od tego. Ale oczywiście Pro Street w Pepega Edition na pewno się pojawi, to już jest oczywiste, bo to działa. Bo nawet to sprawdzałem samodzielnie, więc wiem, że działa. Wiem, że działa ta gra, więc będzie zajebiście. Wielki mod memiczny. To jest dobre. Tylko szkoda, że nie ma tego wprost. Tylko szkoda, że mi nie działa. Kuźwa, na Most Wantedzie ja nie wiem dlaczego. Ja właśnie nie wiem dlaczego. Jak wiecie, to mi wytłumaczcie, ok?